Witajcie, witajcie wszyscy kochani zgromadzeni w tym kinoteatrze oraz wy, dzieciaki przed telewizorami. Dzisiaj ja, świnka Peppa i mój dzielny brat George zapraszamy was na wielkie przedstawienie. Peppo, Peppo, powiedz, że przedstawienie jest dla wszystkich. No i że zapraszamy wszystkich gości, aby usiedli już na miejscach. Miejsca zajęte? W takim razie zapraszamy. Czas na zmianę inscenizacji. Czas na podniesienie kurtyny. A wy przenosicie się w zupełnie inne miejsce. W tym przedstawieniu przenosimy się do królewskiego zamku. Tato, tato, jestem głodna. Tato, tato, zjadłabym coś. I tato, czy ja muszę nosić te długie królewskie suknie?
Oj, Peppo, moja kochana córeczko, pamiętaj o tym, że jesteś młodą, małą księżniczką.
Tato, tato, ale George nie musi nosić takich ładnych sukienek. Tato, tato, ja bym chciała pójść się pobawić do ogródka. Peppa, ja jestem mały książę, więc noszę piękny strój, a nie sukienki.
Oj, dobrze, dzieci, przestańcie już marudzić, naprawdę, bo ile można? W takim razie proszę, abyście się uspokoiły i zapraszam was na wielką wieczerzę.
Pychota, mój ulubiony obiad. Tato, tato, mogę już usiąść i zjeść? Tato, tato, jestem już głodna.
Peppo, moje kochanie, pamiętaj, że księżniczka musi być elegancka. Musi ładnie jeść przy stole i się dobrze zachowywać. A jeżeli to zrobisz, mam dla ciebie niespodziankę.
O, niespodzianka, tato, a co to takiego? Proszę, powiedz, powiedz mi. Księżniczko Peppo, zdecydowanie za dużo mówisz. O rany, ile można gadulić? Zacznij jeść, to dostaniesz prezent. No dobrze. Bardzo smaczne, tato. Należy pochwalić naszego kucharza, że świetnie się spisał.
Ależ oczywiście przekażę te uwagi, moja mała księżniczko.
Czy ja usłyszałem zaczarowaną melodię? Czy to oznacza, że właśnie pojawił się prezent dla Peppy?
Proszę, moja mała córeczko, moja przyszła królowo, oto dla ciebie kucyk, a tak naprawdę twój wymarzony jednorożec na kółkach.
Oj, tatusiu, tatusiu, dziękuję, dziękuję ci bardzo. Ojej, wiedziałam, że spełnisz moje największe marzenie.
Dobrze, kochane dzieci, pozwólcie, że teraz ja jako król się oddalę do mojej komnaty. Och, jestem strasznie zmęczony, a król wymaga odpoczynku.
Dobrze, tatusiu, papa, odpoczywaj sobie i się niczym nie przejmuj. Wio, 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 koniku, hop, papa, hop, papa, ale super, <laughs> uwielbiam być małą księżniczką. O, a co to takiego? Nadleciał mój zaczarowany ptaszek. Tylko ja potrafię go zrozumieć. Oj, poczekajcie chwilę. Szepcze mi coś do ucha. Co takiego? O rany, George, musisz to usłyszeć. Peppa, ale ja nie znam mowy tego ptaka. O, ty musisz mi powiedzieć, co on do ciebie powiedział. No nie uwierzysz. On powiedział, że znalazł jakiś wielki skarb. Mnóstwo złota, całą skrzynię wypełnioną monetami. Peppa, byłoby super, gdyby to był ten zaginiony skarb, o którym nam tatuś opowiada, że niby ktoś dawno, dawno temu schował go w tym zamku, ukrył tak, że nikt przez lata nie może go znaleźć. George, słyszałeś? To znowu ta zaczarowana melodia. A w teatrze, jak wiemy, dzieją się czary, dzieje się magia. Możemy się przenieść w zupełnie inne miejsce. Myślę, że ta melodia oznacza, że ten skarb naprawdę, naprawdę istnieje. Ptaszku, ptaszku, gdzie jesteś? O, szepnij mi do ucha, gdzie ten skarb się znajduje. Poczekaj, George, teraz mi nie przeszkadzaj. Cisza. Muszę posłuchać. O, dobra, dziękuję, ptaszku. Już wiem. Siostro, siostro, znamy wielką tajemnicę. Powiedz mi proszę, proszę zdradź choć trochę.
Okazuje się, George, że ten skarb znajduje się w naszej komnacie do zabawy. Naprawdę został ukryty za wielkim stołem. Peppa, masz na myśli ten stół, na którym zawsze się bawimy? Gdzie malujemy, kolorujemy i wycinamy? Tak, George. Szybko pośpieszmy się, zanim nasz tata król nie wstanie. Zrobimy mu niespodziankę. O, szybko chodź! Nie traćmy czasu! W tę stronę do naszego pokoju! Oj, Peppa, czekaj na mnie! Ja mam krótsze nóżki. Ach, ten zamek jest taki duży, że aż się zmęczyłam, gdy szliśmy taki kawałek drogi. George, to tu, zobacz. Oto nasz stolik. Tylko ja nigdzie nie widzę skarbu. Sama mówiłaś, znaczy ten ptak ci powiedział, twój zaczarowany, że to jest za stołem, pewnie w ścianie. Oj, dobrze się przyjrzyjmy. Czy coś ci się wydaje tutaj być podejrzane? Kominek? Zbroja? Czy może mój mały smoczek? Już wiem, George. Musimy odsunąć ten stół. Coś mi się wydaje, że za nim przy ścianie coś się znajduje. Oj, George, odsuń się. O, żeby ci się krzywda nie stała. Dobra, a teraz ja mocno podnoszę stół i... <gasps> Jest! Czy tatuś właśnie opowiadał o złotej skrzyni z miejscem na klucz wypełnionej mnóstwem, mnóstwem monet? O tak, Peppa, to na pewno nasz pradawny skarb. Skarb rodzinny. Tato! Tato! Królu, chodź tu szybko do nas! Tatusiu! Tatusiu! Musisz to szybko zobaczyć.
Ojejku, dzieci, król już jest stary i nie ma siły tak szybko biegać. Oj, co się dzieje? Czy ja mam się z wami bawić? Zawołajcie swoją niańkę.
Tatusiu, no chodź tutaj. Tatusiu, to jest niespodzianka dla ciebie. Coś, co poprawi ci humor. Tatusiu, musisz na to spojrzeć.
Oj, no dobrze. Stary król ma tyle zajęć, tyle spotkań i obowiązków, ale znajdzie czas dla swoich dzieci. Co to jest, kochani?
Tatusiu, tatusiu, spójrz. To są złote dukaty. Nasze rodzinne. Te zaginione, legendarne. Okazało się, że one od zawsze były w naszym zamku.
Ojejku, dzieci, król chyba zaraz zemdleje. Król chyba nie wytrzyma ze szczęścia. Myślałem, że to tylko legenda, taka bajka nasza rodzinna, ale okazuje się, że to wy, dzieci, byłyście przeznaczone do tego, aby znaleźć ten skarb.
Tato, i co teraz zrobimy? Co będzie z tym skarbem? Jego jest tak dużo, że może masz jakiś pomysł fajny?
Kochane dzieci, oczywiście wszystko zrobię dla was. I z części tych monet wyprawimy wielkie, wielkie przyjęcie. Bal nad balami w naszym zamku z pięknymi sukniami. Zaprosimy innych królów, książąt i księżniczki, tak aby wszyscy się dowiedzieli, że moje dzieci są najmądrzejsze na całym świecie. No, a resztę monet schowamy do skarbca.
George, słyszałeś? Przyjęcie tylko dla nas. O rany! <laughs> Musimy przyznać wszystkim, że nasz tatuś król jest najfajniejszym tatą na świecie. I tak oto zakończyła się nasza królewska opowieść ze świata świnki Peppy. Koniec przedstawienia, ale nie ostatnie na tym kanale, bo z wielką ochotą opowiem Wam kolejne historie. Świnka Peppa jest świetną aktorką, potrafi się wcielić w różne role. Czekajcie na kolejne odcinki, bo na pewno będzie ich jeszcze więcej. Do usłyszenia, słoneczka. Pa, pa!